Cześć, jestem Nereno. To kolejny mecz, który chciałbym dla Was nagrać po troszkę przydługawej przerwie. W każdym razie jest to mecz rozegrany pomiędzy Codename'em um, grającym lojalistami oraz sordanem grającym Sojuszem Knalkańskim. Mecz zostanie rozegrany na mapie Jaskinia Bazyliszka. W mojej ocenie to była całkiem ciekawa gierka, dlatego ja postaram się ją w miarę ciekawie przedstawić, w miarę moich umiejętności. Oczywiście, pierwsze rekrutacje już są dokonane i tak dosyć oszczędnie, by dwaj gracze zarekrutowali. Po dwie, dwie szybkie jednostki tutaj wyrekrutowali lojaliści, żeby zająć dalsze wioski. Dwóch włóczników, oczywiście, do bliższych wiosek. Tutaj to samo, dwie szybkie jednostki do dalszych wiosek i całkiem dwie dobre jednostki do obrony. Oczywiście, żeby utrzymywać pozycję. Postaram się w miarę sprawnie początek przelecieć. Tutaj wiadomo, na początku zazwyczaj się za dużo nie dzieje. Kolejne dwie jednostki ze strony lojalistów, a cóż nam pokaże Sordan. Sordan na razie tylko zajmuje je wioski. Tutaj ciekawie zagrał Codename, masz dwóch szermierzy. W ogóle z skoło rzadko się widuje tą jednostkę, a w szczególności w początkowej fazie gry, ale może ma jakiś pomysł na ich wykorzystanie, oryginalny dosyć. Standard w miarę sprawne zajmowanie wiosek, i Sordan <ścoughs> dalej nie rekrutuje. No cóż, widział, że gra przeciwko lojalistom. Mógł się spodziewać, że no w nocy raczej lojaliści nie zaatakują, a ta noc się zbliża. Także sam je rekrutuje, żeby po prostu oszczędzać y, złoto. No w oczywistym celu, że kiedy sam zdecyduje się już na atak, żeby w jednym momencie wyrekrutować dużo jednostek i w międzyczasie, żeby nie marnować złota na ich utrzymanie. Z drugiej strony jednak cały czas yy, code name, no rekrutuje, wprawdzie troszkę pojedynczą rybkę, co <grymnie> fajnie się nazywa Pro. W każdym razie no, na tej mapie dobrze mieć tę jedną wodną jednostkę, yy, żeby tutaj pilnowała tego środka, a w szczególności przeciwko sojuszowiek Afgańskiemu, który nie ma żadnych wodnych jednostek, tutaj bardzo ładnie można zagrać tym jednostkami. I lojaliści wysyłają coraz więcej sił na lewo, o jest na druga rybka Czy to? mermen? Hmm, i co zrobi Sordon? <grymne> <grymne> Bardzo jeszcze nie rekrutuję. I co jest ciekawe tutaj Sordon <grymne> Wyszedł naprzód, no tak chyba chce podkusić yy, Lojalistów, żeby zajęli tą wioskę, bo oczywiście tym jednostkami spokojnie w stanie w razie czego odbić tą wioskę, jeżeli by zajęta. No, tutaj jest z jest mało sił, no ale no właśnie, ewidentnie widać, że z tej strony nie będzie atakował. kodnej. tylko coś tutaj się szykuje. No na razie są cztery jednostki, ale jeszcze środkiem dwie rybki. No cóż, zobaczymy, jak to jest pomysł. No, prawą stronę, tak jak myślałem, będzie próbował trzymać yy, przede wszystkim, utrzymać wioski, nic to nie będzie kombinował na razie na dwie strony. Gdzie. Z gdzie właśnie z drugiej strony będzie próbował atakować, już to zauważył Sordan, do kolejne jednostki. No po prostu w tym, w tym pojedynku lojaliści przeciwko krasnoludy. Niestety, krasnoludy bardzo często no, przyjmują, no muszą przyjąć pozycję obronną, bo jedynie, no można, mogą zaatakować w nocy paroma jednostkami chaotycznymi, ale no to też nie jest wcale takie łatwe. W jeżeli nie zrobić tego w pierwszej nocy. Hmm. No i cóż, ewidentnie będzie musiał się tutaj bronić, a tej całkiem ładnie przygotowuje atak kodnej, Bo z jednej atakuje raz, że z lewej strony, a przy okazji jeszcze będzie naciskał środkiem, gdzie dzięki swoim wodnym jednostkom ma całkiem przyzwoitą przewagę. A z prawej strony, właśnie dobrze, żeby wykorzystał te jednostki, żeby przynajmniej markowały atak. Jeżeli nawet takiego nie wykonają, to jednak zawsze zwiążą po prawej stronie siły przeciwnika. No i cóż cały czas y, widzi y, Sordan, że na atak się szykuje, no to bez dwóch zdań, jest fit, spokojnie że tutaj zdąży podejść swoimi siłami kodnej i ciekawy bardzo dużo łuczników, No przyznam szczerze, że raczej na e, znaczy to jest dobra jednostka, chociaż czasami wydaje mi się niedoceniana. właśnie stosunkowo rzadko grano w większej ilości, ale jednak w tym pojedynku, w szczególności na krasnoludy. Oraz jednostki, które mają. Soskow są trudne do trafienia, bo mają na płaski masz 60% szansy na uniknięcie ataku. No, dobrze jest zagrać no, z jednego czy dwóch magów, zależnie tam od naszych potrzeb. A to jednak, przed włóczników, no zakładając, że będzie miał szczęście, to mogą się spłacić. No ale zobaczmy, no. Atak z lewej strony, atak środkiem. No i właśnie, no. Sojusz Nagański no, musi trzymać tą wioskę, nie za bardzo może kontratakować się rodkiem. Mało, że tam jest dużo wodnego terenu. To jeszcze jest tam sporo jaskiniowego terenu, na którym gryfy zwalniają. Ustawiana linia obrona, ale tutaj ten kawarzysta będzie złapany ewidentnie. A przynajmniej mógł być złapany, ale no już jest w sumie już w potrzasku. I dosyć ryzykownie zagrał Sordan tym liderem, bo tutaj są. Jeden mermen. Jeden silny, drugi nie jest silny, ale spokojnie we dwóch, jeżeli będą mieli szczęście, to są w stanie. Um, na no po prostu zabić już tego lidera. Dopiero usematura, to mocno ryzykuje, kiedy wydaje mi się, że jeszcze nie ma aż takiej potrzeby w tej momencie rozgrywki, żeby aż tak ryzykować. I z drugiej strony ma aż dwóch Sordan, krasnoludzkich strażników, i jednak krasnoludzki strażnik dobrze jest, żeby jednak świetną jednostką do obrony wioski. A tutaj. Hmm, tutaj jest y, złodziejka w wiosce, która jest naprawdę łatwa do ściągnięcia. No, tutaj jest dwa heks, których może atakować kołnej. Jeszcze to jest trzeci. No, tak dosyć ryzykownie gra ale, Sordan. Nie wiem, czy chce aż tak bardzo podkusić po prostu przeciwnika, żeby zaatakował i licząc, że mu się nie uda. Skontrować go i może w miarę sprawnie wygrać. To też jest jakaś metoda. Nie zawsze trzeba samemu zaatakować, można. Spróbować, jeżeli przeciwnik nie do końca zaatakował w sposób nie do końca przemyślany, przynajmniej nie zaplanowany, jak sam planował, a sam miał mieć zaplanowany kontratak. No oczywiście nie wiem, co miał na myśli Serdon, ale no ciekawie, gra ciekawie, ryzykownie, ciekawie, a jak jest ryzykownie, to zazwyczaj od razu jest ciekawiej. No i tutaj w wiosce znowu nie ma strażnika, który gdzieś tam sobie poży, a jednak strażnik, no właśnie, krasnoludzką jednostką jest najlepszą, jeśli chodzi o otrzymanie wiosek. I jak tam lider, na razie całkiem ładnie się trzyma. Aha, no to jeszcze jest czwartek, jak z którego mówić atakowany. Zapomniałem, że tutaj są harcownicy. No i właśnie, no ta złodziejka no, miała małe szanse do przeżycia, nawet bez magów, którzy byliby w okolicy. No i o tyle tutaj ładnie, że złapał tego kawalerzystę. Hmm, tutaj ładnie trafił. Jest na raz. I też zginął. Ho, ho, ho! Zdrowo sobie ryzykuje, Sordan. Nie wiem, czy... Nie wiem do końca, czy świadomie, czy nieświadomie. Zakładam, że świadomie, bo teraz raczej jest dobry gracz, ale naprawdę odważnie już... Ten Łotr... Już ma tylko czwarte punktów życia, jakie mógłby mieć w sumie i jest wystawiony na... 3 heksy, a tak z 3 heksów, z tego co widzę. Tak, tutaj może kablerz sta się przesunąć, tutaj... Tutaj może jeszcze szermierz, i jeszcze jest mermen. Wprawdzie nie silny, ale trzy jednostki no spokojnie, byłyby w stanie przy w miarę, przyzwoitym szczęściu ściągnąć tego lidera. Z drugiej strony, no tutaj troszeczkę, szkoda, że tylko dwie jednostki ma kodnej bo dwie jednostki to jest jednak stosunkowo mało. No ładnie, ściągnęła aż cztery jednostki przeciwnika, ale niestety prawdopodobnie będą wyczyszczone, i w międzyczasie, no, będzie trzeba tutaj się zająć obroną swoich jednostek, bo te jednostki na pewno ruszą do przodu. Oczywiście uda mi się to wszystko tutaj pokonać, no ale już jest popołudnie, także... No ale najciekawsze jest właśnie... Szczerze, że właśnie w tej grze chyba najbardziej mi się podoba ta gra tym liderem. No zobaczymy, co tutaj się dalej potyczy. I w ogóle zdecyduje się Codename na taki zdecydowany atak na tego lidera. Raz... Raz trafił na trzy... Znowu raz na trzy... I na raz jest. Ohoho, ale farcie. Naprawdę, naprawdę. To sobie zdrowo przyfarcił Sordan. Tutaj padł ten rozbójnik, tyle dobrze, ale. Aha, no nasz strzał pada jeden. I to jeszcze spokojnie może wycofać tego łotra, ponieważ on jest harcownikiem. No, naprawdę ciekawie, ciekawie zagrane, ryzykownie, ale no. Dzięki temu ryzykownemu zagraniu no, ładnie udaje się ubronić Collenowi i teraz troszkę się zregenerował ten łotr, no ale właśnie, no teraz już jest tak ładnie tutaj zamknięty ten lider, że no nie ma czym go już dosięgnąć. A nie, jest jeszcze, jeszcze jest Szermierz, który atak 5, no myślę, tak, będzie miał go na dwa razy, na dwa razy, ponieważ on ma minus 30 sieczną, więc tam spokojnie powinno być 6. No przyznam szczerze, że no w takim momencie, kiedy już ewidentnie większość naszych sił jest pokonana, czy na razie strat nie by tylko 4, ale to raczej jest kwestia czasu, kiedy większość tych sił będzie wyczyszczona, bo zbliża się noc, no można by ryzykować tutaj coś takiego. No zobaczymy, co rozegra Codename. Oh yes, czy o jest, i 3 trafi. Oj pechowo, pechowo. Coś generalnie ten <grytanie> lider naprawdę zdrowo farci, bo teraz nic nie otrzymał obrażeń. Wcześniej otrzymywał w sumie 1 na 3-4 ataki. No i cóż, no teraz już jest nieciekawie dla lojalistów, bo naprawdę mocny atak przeprowadzili, który ten atak w sumie nie skupił się na zajmowaniu wiosek ani na ubijaniu pojedynczych jednostek, tylko no w sumie no bardzo racjonalnie próbowali lojaliści korzystać z okazji i po prostu szybko pokonać przeciwnika, ale pokonać, zabić tego lidera, no ale... Hmm. Niestety, brak szczęścia. Znaczy, brak szczęścia po stronie lojalisty, Oczywiście, no, nie po, str po stronie Sorda. też jego nadmiar, jak na moją opinię, bo no, też podejrzane było, jak się utrzymał ten. Um, tutaj jeszcze chcę stracić swojego łucznika na ufsr żeby nie dawać ekspatanty. Zostałem jednostką, ale. Tutaj widzę, że już po reloadzie jest to rozegrane. I cóż, no. Krasnoludy muszą atakować, bo jednostki lojalistów były w odwrocie. W końcu jest noc i poza tym są po, poobijane. Jeszcze co jest ciekawe, kodnej cały czas atakuje, mimo że jest noc. No, wprawdzie tutaj nie ma dużo jednostek po prawej stronie jeszcze, ale no jednak w nocy, wiadomo, teraz w szczególności tutaj będzie mógł sobie podbijać. Właśnie, raz trafiony. O, trzy nie ma na razie, ale no właśnie i pada. Jednak jest noc i to nie jest najlepsza pora, żeby tam próbować trzymać pozycję. <grym> Tutaj z drugiej strony znowu ryzykownie zagra kodny, a czy tak ryzykowni Przede wszystkim wyszedł swoim liderem w ogóle. Aha, i kodny już wyszedł. No, w sumie ciekawie. Aha, no styka nic nic nie zobaczę. No cóż, znaczy nagrałem tą grę, bo naprawdę jak zobaczyłem sobie na powtórce to szczęście Sardana z, z tym liderem, to aż uznałem, że żal nie byłoby tego nagrać. No w każdym razie no, widzieliście jak można dobrze wykorzystać tego lidera, wykorzystać jego umiejętność, że jest harcownikiem. No oczywiście, ciężko mówić, żebyście też wykorzystywali szczęście jakie miał Sordan, bo może tylko Sordan takowy ma i może ma na to licencję i raczej wam jej nie sprzeda, ale w każdym razie no naprawdę fajnie zagrał, tak no skupił po prostu, no w ogóle to jest często, w sumie często widywana taktyka, tylko raczej z lepszymi liderami, bardziej wytrzymałymi, że wystawiamy swojego lidera, gdzie dajemy przeciwnikowi nie przesadnie dużą, ale jednak szansę na jego zabicie w jedną turę, ale my oczywiście liczymy na to, że ten lider nie zostanie zabity, a przy okazji przyjmie stosunkowo dużo obrażeń przeciwnika, może zada nawet jakieś odwetowe, a przede wszystkim da nam to, że przeciwnik się odsłoni, i znowu w następnym że my będziemy mogli go kontratakować. Także, no, poza tym, że ciekawie zagrane, to jeszcze chciałem przy okazji, właśnie taki powiedzmy, szczegół taktyczny do no, cieszę, się, cieszę się, że udało mi się to nagrać, ponieważ myślałem, że troszkę dłuższa jeszcze będzie przerwa. Na szczęście troszkę, chwilę czasu udało mi się znaleźć. Także mam nadzieję, że miło wam się oglądało. Zapraszam do kolejnych filmików. Zapraszam, no w najbliższym czasie już chyba będą to filmiki z następnego turnieju na usnot.com.pl. Zapraszam do udziału w turnieju. Trzymajcie się, do następnego filmiku. Cześć!